Hej, cześć, siemanko, z tej strony Lufty, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy Farming Simulator piętnaście. Dzisiaj jest ze mną Krzysiu Ślązak, Johnny,
Cześć.
Nie mam.
no i Wojtek.
Siema.
No i jak widzicie, chłopaki tam zaczynają już agregatować nam pole. E, zajęli tam się agregatowaniem, ja jadę Johnemu pomóc w oraniu.
No.
I, no i zajmuję całe ten, całą drogę moim pługiem. Chłopaki jak poszli w ruch. Tamten se włączył migacze.
No bogato.
No po co, po co mu migacze? Jeszcze większe lagi wtedy ma.
Ja mam wyłączone migacze.
Mówisz?
Koguta wyłącz.
Drzwi se otworzę.
Jaki burżuj.
A co? Ja nie mogę. Gorąco jest i dlatego.
Mhm. No my tam wiemy, czemu jest gorąco. <laughs>
<laughs> Wszystko jasne. Dobra, jedziemy tam do Johnny'ego. Johnny tutaj sobie troszeczkę pola przedzielał. Jak ty to orasz teraz?
Znaczy ja tu dokończę, wiesz?
A, bo ty tak sobie teraz ten...
No troszkę za dużo tra trawy.
No, dobra, nie, bo chciałem ci tak zmniejszyć, żebyś też nie miał za wielkiego tego pola, no ale jak chcesz tak, to proszę cię bardzo, nie ma problemu. Ja ci będę tu wzdłuż od razu orał to.
No zresztą.
Znowu mnie wychujali. <laughs> Bo mam minus sto trzydzieści osiem.
Cze- czego? Jechałeś?
Mam minus sto trzydzieści osiem.
A, znowu. Można, można.
No.
Pewnie, pewnie Provident przyszedł praty.
Pewnie tak. <laughs> Ale ja nie brałem kredytu.
No.
Także
Pod, podpisałeś się.
Ty, Lucy, a my ile kasy mamy? W ogóle to zboże sprzedane jest?
Yy, przecież ty, ty, ty się nie zajmujesz swoją gospodarką. Bo gospodarką zajmuje się Johnny.
taka nowość.
Taka nowość, a u nas to jęczmień jeszcze jest do sprzedania na tej dużej gospodarce.
Ale masz tam zapisane, ile ja mam tego, też tego przyszło.
Znaczy tak, ty masz...
trzydzieści siedem czy trzydzieści osiem ton.
Zaraz ci powiem, ile ty masz ton. Mm. Yy, dwadzieścia siedem plus pięćdziesiąt cztery... Nie, tak? dwadzieścia siedem, tak, dwadzieścia siedem ton masz. Tak, dobrze mówię?
Nie, trzydzieści siedem. trzydzieści siedem.
Albo trzydzieści siedem. Nie wiem, tu notatki mam dziwnie poukładane i dlatego. Nie wiem co i jak już.
O Boże, Śląsk, ale omijak.
Dobra. Tak to będzie.
No ty, ale widziałeś, jak ja tu jadę bokiem.
No faktycznie.
To jest Tokio Drift.
A, to pewnie, pewnie cię rzuca na tych. Tak jak mnie wtedy na tych górkach.
No, strasz, strasznie bokiem idzie.
A ty tak nie jedziesz bokiem.
No, co zrobisz?
Bo ja mam lepszy sprzęt. Jak chcesz, to się machnie, wymienimy.
Nie no.
No, albo i co i Ariona podepnij. Może Arion ma więcej mocy chyba.
Dobra, damy radę.
User joined your channel.
O nie.
Puma.
Jak zwykle wejście smoka.
Wejście smoka.
Ale powiedzcie mu, że nagrywamy, żeby wiedział na początku.
Puma, nagrywamy!
Dawaj.
Nie, nie, Szymuś!
No Szymuś!
Pływą.
Szymuś! Budyń!
<laughs>
Dobra. <laughs>
Szymuś.
Szymon wejście smoka.
Szymuś!
<laughs>
Szymuś! W domu!
Tego słucham, o co chodzi.
Odpal fa farminga!
Na których modach?
Wszystkich.
Tego, na Luftiego. I szesnastkę.
Bo my nagrywamy odcinek, jakbyś nie wiedział. <laughs>
Szesnastkę też dodaj.
Plastykę dodaj.
Jak ja wiedziałem, kiedy napisać.
No wiedziałeś.
A dzwoni, dzwoniłem do niego na Skype'ie przed nagraniem, nie? Czy jest?
No.
Sprawdzić. <laughs>
Było do mnie?
No, dzwoniłem do ciebie. <laughs> Ale nas...
Dzisiaj na pewno nie.
No dzisiaj to było, ale byłeś, wiesz, niedostępny. Myślałem, że jesteś na niewidocznym.
Nie, jak mi... Ja dzisiaj pracowałem, dopiero co się wykąpałem i wchodzę, patrzę, zaraz, zaraz, zaraz co patrzę, co patrzę,
Nareszcie.
Nareszcie.
pierwszy Skype.
I nagrywamy. <laughs>
Nagrywamy. Patrzę, nagrywają, dobra, teraz szukam, na którym teraz TeamSpeaku, kurwa, rozmawiają. Kurwa, jeden nie ma, drugi nie ma. A chuj, sprawdzimy trzeci. Kurwa, udało się.
Kurwa działa.
Trafił!
Ura!
Do trzech razy sztuka.
Trafiła się ślepej kurze ziarno.
Mówisz?
Jo- Johnny, tu twoją szesnastką ora.
No, poszedł mi stąd, poszedł. Ale już. Jeszcze może,
Jeszcze.
Wiesz co, trzeba było chodzić do, do sołtysa, żeby kart...
póki mnie nie ma.
ten przydział na traktor dał.
Nie, do mnie.
Ty sołtys. <laughs>
No prawie, jakbym, jakbym, jakbym w tym roku poszedł, jakbym w tym roku poszedł na ten, e, no, e, na wybory, to bym został sołtysem.
Krzysiu, weź to pole trochę wyrównamy.
O chłopie.
Nie powiadasz, wyższa szkoła rzucania gnoju.
Ciepania.
E, wyższa szkoła rzucania gnoju e, narzędziem e, obr- dwuręcznym, e, przedsiębieżnym, zasięgrzutnym.
Zasię... Yy, zasiężutnym. <laughs>
<laughs> Dobry jest, dobry jest.
Znowu będzie epic odcinek. Lufty, sprawdź, czy na, nagrywasz dźwięk.
Nagrywam, nagrywam, spokojnie.
<laughs>
Nie, nie ma tak jak z pierwsze pięć minut i od razu wbija ten Szymuś. No to jest po prostu magiczne.
O, po prostu ja wiem, kiedy wyjść.
No wiesz, no, co, co zrobić, jak nic nie zrobisz.
Tymuś.
Tego.
Budyń. <laughs>
Czochraj budynia.
Słucham, o co chodzi.
No mówię budyń.
Widzisz, nie zdążyłeś powiedzieć, ja już wiedziałem, o co ci chodzi.
<laughs>
<laughs> Ciepaj budyń.
No to widzisz, my będziemy orać, to ten już będzie kultywował albo nawozy rozsiewał. No i pięknie.
No.
Ja będę, nadzor- ja będę nadzorował.
Tak.
Kurwa jeszcze czego. <laughs>
Ej, przepraszam bardzo, najwyższe mam wykształcenie rolnicze, więc wypierdalaj już.
Dobra, dobra.
Ej, no
Sorry bardzo, ja też mam.
Jakie masz?
Nie pywki.
Zawodowe.
Ja mam, a ja mam magister inżynier agronomii.
A wy gdzieś ty tego magistra możesz rzucić?
Na razie mam w szafce, nic więcej.
A chociaż tyle masz. Niektórzy i tego nie mają.
<laughs>
Na przykład.
No szafkę mi jeszcze rodzice przy, przy, udostępnili.
<laughs> Jeszcze dali, pozwolili.
Dokładnie.
Trzeba było sobie w ramkę oprawić.
A czym się będzie podcierał za rok?
A no tak, też prawda, no. Te, też papier trzeba używać.
<laughs>
A papier w tych czasach drogi.
No mi powiedzcie na innych
Na innych,
Tak.
i
innych. Lufty gra.
na hasło?
jeden, dwa, trzy, cztery.
Eins, zwei, drei.
No i chyba jest problem.
Brakuje ci modu.
Jeden, dwa,
On szuka tych cyferek na klawiaturze.
trzy,
A może czy, na pewno czegoś ci nie wysłałem.
Yy, na pewno Steyera.
Na P O.
cztery,
B Beurus.
August Tennis Platform
<laughs>
Ja ci to wyślę.
i M T Z.
To nie pogrosz.
No to,
Jaki
E,
no to tak.
M T Z?
Lufty, Lufty.
Robimy małe cięcie i ten. I wszystko wysyłamy i jesteśmy za chwilę.
Niech ci Johnny opowie kawał, nie?
Nie.
O, o.
I, i już jesteśmy po cięciu.
O żulu.
Tak więc nagrywamy dalej. <clears throat> Jak widzicie, ja już sobie idę siać.
Witam was wszystkich, wróciłem właśnie.
<laughs> Doszedł.
Doszedł.
Doszedłem, doszedłem. Sorry, że tak długo. Ale te szesnastki tak nie, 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 jeszcze nie, nie dołożone.
Czyli to, to było cięcie, tak? No ja myślałem, że wy nowy odcinek nagrywacie.
Nie, Johnny.
No.
Johnny.
No, słucham.
Szesnastki takie niedouczone jeszcze, więc ze spokojem, nie?
No.
Bo musiałem tak długo dochodzić. Panowie, teraz na które?
E, ty możesz teraz czekać, sze-, szesnastka bodajże jeszcze jest nasza. Dobrze, Lufty, myślę?
Mhm.
Jak chcesz, to jak Lufty nie patrzy.
Ale tam agregatowane było.
Aha, <clears throat>
Znaczy tam jest część chyba nie zaorana, macie jeszcze dziewiętnastkę, jedynkę i dwójkę.
No. Właśnie, no tylko Steyra pojadę sprzedać, bo to...
Gdzie, na dziewiętnastkę mamy jechać, czy gdzie?
Jak chcesz.
No tam gdzie chcesz, no niech Johnny ci powie, bo Johnny jest tam właścicielem tamtej części.
Dobra, dawaj na szesnastkę.
Ale które jest nie...
Ja się jadę tego pozbyć i przywiozę drugą tą.
Jadę se dupą, przeciwnikiem.
A ja panowie idę załatwić kanał V I P.
To spadaj. Woohoo!
Jebany ham.
Ty, ale to nie, to nie nasz traktor, więc wiesz.
<laughs>
Steyra by skasował.
Lufty, ja bym się tam bał o te twoje traktory.
<laughs>
No co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Taka sytuacja.
Takie życie w naszej branży. Jeden weekend, pięć melanży.
No. Za dużo Warsaw Store.
Szymon poszedł, Szymon poszedł do twojego masaja.
<laughs>
Ty, to będzie jak w szesnastce. I jeb, część kolejna.
Co on tam go do Bogu nie słychać?
Ten kultywator Horscha, czy to, to tu jest, to jest do kogo? Ale ty chyba zapomniałem.
To, to jest uniwersalny.
Aha.
Unijny.
Lufty, patrz ile kasy ci teraz dojdzie.
No,
Ja mam minus pięćset. <laughs>
Ja sześćset osiem mam.
Ej.
yy, niecałe sześćset dosta
O,
trzydzieści
dostałem.
mam sze...
Znaczy sześć tysięcy.
Ty dobrze
trzydzieści trzy
Ja mam sześć tysięcy.
mnie słychać?
osiemset.
sześć tysięcy dostałem to.
Ja też.
O, o.
No to ja potrzebuję to. <laughs>
<laughs>
Ty też ten dostałeś?
No, sześć tysięcy dwieście dwadzieścia pięć mam.
Krzysiu?
Dzięki, no taka wypłata.
A Misiek też ma?
No.
Czyli razem?
Ja potrzebuję trzydzieści trzy tysiące, resztę sobie weź.
dwanaście.
Ja mam sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt trzy.
I Szymonowe też tu być.
To,
<laughs>
to chłopaki weź się prześlijcie ten. U się przesyła.
Ej, Johnny, ale tu, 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 tutaj jest szesnastka prawie pora, szesnastka prawie porana.
Raz, raz.
No, albo.
Kim się przesyła?
Nie dawam tak.
Dobrze mnie słychać?
L.
L.
No to musisz, musisz to do, doprawić, a potem tu tę siedemnastkę trzeba się zająć.
Dobrze. siedemnastka co jest?
Do zaorania, zaorana już jest. I trzeba to, będzie dopasiać wszystko.
Masz te moje sześć tysięcy?
Tutaj skończę to workę, bo...
Dobra. Jeszcze. Szymuś,
Prezes.
Masz.
wysłałeś?
A jak się wysyła?
Na U.
Na.
To na
Na L, na L, sorry, L.
Na L, a nie na U.
Dobra, jest.
Ale co gdzie? Kumu?
Już, już nic.
Nie chcesz, to nie, dobra jest. Łaski bez.
A, a szesnastkę chcesz?
Krzysiek!
Pewnie.
No.
Czego żeś pojechał? Jeszcze kawałek jest do zrobienia.
Jak ja tu do góry pojechałem. Jestem na dziewiątce.
Ja cię nie widzę na dziewiątce.
Szymuś, no, podeślij tę kasę.
Już ci wysyłam. Prezes?
No.
Wszystko?
Cało daj.
Niech ci będzie.
Dobra.
Dostałeś.
Dotacje przyszły.
Unijne.
Do sprzedaży. <laughs> Części płaskich.
Ze sprzedaży dupy.
A już swoją drogą.
To już jak kto lubi, jak kto lubi.
Płaskich cyców.
Całe życie na melanżu.
Na melanżu, to było na melanżu, tak. No po zodiak.
No, czyli gospodarka się rozwinęła.
O, wczoraj, wczoraj był ładny melanżyk. Ach,
W kuchni. Uuu, panie. Jeszcze osiem w skali Beauforta.
ja dzisiaj mam kierować.
Lufty, możesz sobie kla klasa wziąć.
No.
<laughs> Bądź zabrać.
No spoko.
Zrobiłem, zrobiłam zakup.
Kontrolowany?
Nie. Niemiec płakał jak sprzedawał.
Niemiec do granicy mnie gonił, bo się rozmyślił.
Polak też jak kupił.
Jecha- ciągnął za mną aż do granicy.
To, co, jak, kiedy. Kurwa, moja szesnastka. Przepraszam za słownictwo.
Jak się podniecił? Wiesz? <laughs>
A dzisiaj co jeździłem szesnastką. A.
No to masz, akurat tu też będziesz śmigał.
Myślałem, że na szesnastkę.
Nie, bo ja mam, ja mam w domu i dzisiaj oplawiałem kukurydzę.
I gdzie jest ten klas?
Ty, a już wszystko popryskałeś u siebie?
Już Szymuś z niego... Szymuś z niego wyskakuj.
Jeszcze nic nie pryskałem w tym roku.
Aha.
Czemu? Ja na, zie, na, zie, na ten, na zielsko pryskam na jesień niż zboża zimą.
Mhm. <clears throat> Bo u nas chłopie na dwa opryskiwacze lecą i nie mogą się wyrobić.
No widzisz, to chujowo.
Dobra, Szymuś, daj, to ja sobie zabiorę tego, to masz tą szesnastkę.
Aby czekaj, aby skończę.
No to masz szesnastkę. Nowa, niepałowana.
No dobra, jedź.
Jeszcze. <laughs> Nowa, niepałowana. Na zimnym.
Zaraz tam mi wygara.
To teraz będzie twój czas.
Oto twoja chwila prawdy.
Lam, bum, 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 bum. Kurwa, zaorał pole.
Syrynkę odpalił.
A, ja lubię ten głos. Jest, jest, jest.
Jak dać dziecku zabawkę.
Hmm? Tymonem jak z dzieckiem, za rękę i do baru.
To jest... O, o, tak mówisz, tak mówisz. I dobrze gadasz, ale źle zęby składasz.
Johnny, następne proszę. Gdzie teraz?
To następne.
Pole do orania.
A to teraz weź e, ten rozsiewacz nawozów. Już na, nawozy będziesz zasuwał.
Gdzie jest nasza, gdzie jest ten rozsiewacz nawozu? Gdzie jest nasza gospodarka?
No stoi na farmie.
To ja się mogę zamienić z Szymonem.
Pier...
Ale ty jesteś u mnie pracownikiem, a nie u tego.
Pier...
A, chyba, że tak.
No właśnie. Więc ty sobie nie wyobrażaj. Za dużo.
Ale jak go wynajmiesz, to dostaniesz pieniądze. <laughs> Chyba.
A tam. Za takiego pracownika to ile dostanę? Dwa razy kopa w dupę.
<laughs> Raz
Ta, albo w dupę.
Jeszcze będziesz musiał dopłacić.
No właśnie.
Lufty.
Jeden szybki, drugi kombinowany i tyle będzie.
Za mnie to by musieli kurwa mi płacić.
Tak chcesz, to możesz tu wsiąść w tego, w Massey Fergusona i sobie siać. Tam rzepak sieje, to możesz siać rzepak tu.
Nie, a ja wolę moją szesnastkę.
Ale to nie do ciebie, Szymek, było.
To, to powiedz mi teraz, gdzie są, a tam są, dobra.
To do...
Ale ty masz małe podwórko, ja pier...
No wiem, no co zrobisz? Lepsze takie niż, wiesz, żadne.
Jaki nie miałeś większy?
Ty, to ja mam teraz do was pytanie, bo się pogubiłem już. Kto jest z kim na gospodarce?
Ze mną jest Szymon. <laughs>
I reszta to już wszystko jasne.
I ale powiedzcie mi, gdzie jest?
Aha.
Gdzie zatankować nawóz?
Jak masz pa palety masz położone. Obok domu, obok kosiarki.
No i stoję.
Albo wiszą w powietrzu.
Stoję tam i nie chuj.
No to wiszę w powietrzu.
O, jest! Tanken kulanken. Kurde, i na minus mi idzie.
No, ciągnie ładnie.
I teraz u mnie kasa idzie.
To jest trochę dziwne, nie? Że osobne konta zrobisz, nie? I kasę ciągnie z administratora.
No to jest najgorsze. Ale to, to w ogóle też nie jest według mnie, wiesz. Powinno być coś takiego, że każdy ma oddzielne konta i to zapisuje automatycznie z save'em gry, no nie?
No.
Dobrze, panowie. To gdzie to siać teraz?
A widzisz chyba na mapie, gdzie, gdzie ja szaleję.
Naste?
Mhm.
Ja dobra.
No piętnastka, jedna, druga i potem tamte szesnaście, siedemnaście i te małe.
Ty chłopie, te, ten czołg B T siedem czy jakoś tak jest?
Boże.
No.
Jak on leci szybko.
Raz, dwa, raz, dwa.
No to tego co, co ja mam.
Ja nie wiem jakiego ty masz.
Trzy, cztery, trzy, cztery.
Też mam tego przecież. To ten Z S R L, no nie?
No, no.
Zobaczysz potem, jak będziesz miał tiera trójkę z tego.
No ja mam trójkę właśnie, o trójce mówię, że śmiga szybko.
A.
I zależy od dwójce, bo ja mam dwójkę, to też.
Mhm.
Pot-, potem jak mi poszło w ten, w to działo strzałowe, to chłopie.
O, ty chłopie,
Na
Uwaga,
ja, ja
strzały dwójki schodziły.
jadę.
trójką jeden mecz taki zagrałem i ja byłem pewien, że ja gram tym swoim, tym czwartym tierem, nie? Dopiero później się skapałem.
Mhm. Dobra, już nie będę tego mył, bo to dwa dni zajmie mi.
Przytuliły się szesnastki.
A ty, Wojtek, tam zostawiłeś pumę?
Zo- zo- zostaw mnie.
Ja jeżdżę dalej.
No to wiesz, możesz siać sobie tym Massey Fergusonem, jak chcesz.
Pocznij.
To już do koła pomogę Krzyśkowi.
To zdecyduj się. Ty idziesz siać, czy ten?
Hej.
Boże, kochany. I z dziećmi to, to, to w ogóle, no, nie można dojść do ładu i do porządku.
<clears throat>
Człowiek jeszcze daje pracę, a on jeszcze wybrzydza, no nie?
Co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
No i tak tu kończymy,
Nic.
Jaka praca, jaki, jaki pracownik, taki, taki ten.
nie?
Szef. Kurde, nasypałem ci do kabiny.
Ale nie mi... Nie mijaj! <laughs> Takich omijaków nastrzelał. Jak ty chcesz, jak chcesz po tym coś z tego zbierać?
Ja mam minus sto osiemdziesiąt kasy.
Ja też.
A ja mam tylko sto dziewięćdziesiąt pięć.
Tysięcy. <laughs>
Nie, tylko sto dziewięćdziesiąt pięć mam, więcej nie ma.
A ile ci tam wyszło za to na, nasiona? Nawozy?
Co?
A za nawozy to, to mi wyszło niecałe tam dwieście.
Mhm.
Groszowe sprawy, groszowe sprawy. To mój pełny siewnik ten, Amazona do siania to trzy dwa tysiące.
No to tam, już chyba jest kwita. <laughs>
No, o, powiedzmy. <laughs>
Dobra. Nastka posiana, traktory.
Tam dalej, za, za, to, za miedzą.
Nastka?
Mhm. To było jedno duże pole.
Co?
Tam za tobą, do tyłu.
Nastka, siedemnastka, takie pola.
No piętnastka jeszcze jest tu, przecież jest miedza zrobiona, ty, pole jest rozdzielone na pół.
Gdzie kur...
No tak jak ja jadę.
No to co?
No to tam dalej, tam gdzieś orał.
Lufty, co dalej?
Już, że się ten? Zrobili wszystko?
No.
To jeszcze trzeba by było... Nie, to możecie wziąć siewnik, bo tam jeden siewnik jest, a druga osoba może wziąć ten, yy, rozsiewacz, czyli by tu porozsiewała nawozy na tym, co zrobiliście.
To ja rozsiewam.
A jakie wy długie odcinki lubicie?
To znaczy, e,
Pół godziny.
Lozum.
aktualnie możemy grać do dwudziestej czwartej.
Nie, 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 nie. O tej, o tej godzinie to ja sobie będę ten imprezował już.
No, no chyba nie. <laughs>
Lufty odpali Winampa, będzie D J-a udawał.
Tak, będę puszczał z winą.
Ej, prawda, Lufty, ty. Bo Dominika pisze.
Aha.
Ale...
Jeszcze siedem minut masz.
Dominik?
Do, o, Dominik pisze.
Nie.
czterdzieści minut jazdy do niej.
Jak, do,
Co to dla
Tak, tak, tak.
jak dobrze, jak, hopie, jak dobrze grasz, z szesnastu wciśniesz, to szybciej będziesz.
Szymona? Pali szesnastkę i jedzie. Ale powiem ci, ten agregat, co tu jest dorzucony, co był na tej farmie?
No.
Mm, zajebisty.
Dokładnie. Unimat sześciometrowy.
No coś, coś w tym stylu. Akurat znajomy, jak ma na iłach, no to ten y, Unia Kombi pięć przecinek sześć metra bodajże to jest?
No.
Czy pięć dziewięć?
pięć i dziewięć.
Ledwo daje radę szesnastka.
No to też zależy od ten, od, ilo-, od ilości.
Ale wiesz, no iły, iły jak się trochę, wiesz, <clears throat> przeleżą, to jest ciężko ruszyć.
No tak.
O kurde, jeszcze z S M S od kochanki.
Która krowa tym razem?
Od kochanki. On tylko mleczne ma. Al-, albo tylko dojne.
Jałówki.
Płaskie trzynastki.
<laughs>
Albo ryczące czterdziestki.
Eee.
Nie, nie, Szymuś takich nie gustuje.
Jaki? O co chodzi?
W takich nie, ale... Nie, nic, Szymek.
<laughs>
No, no, skończ, skończ, skończ!
Każdy... Jak to mówią, każdy orze jak może.
Ale <laughs> jeszcze nic nie zacząłem, także...
Każdy orze jak może, nie ma to jak gospodarze.
Kto coś sprzedał, bo mam tysiąc.
Ja ci przecież odesłałem, nie?
Dostałem. A, dobra.
Dlatego pytałem się, czy pasuje.
Widzisz?
A nie, bo dopiero teraz popatrzyłem, widzę.
Ty o, mogłeś nie odsyłać, on tego nie chciał. Jadymy za...
Lufty, co tam sadzisz?
E, e, jęczmień, rzepak, o, rzepak sadzi.
Yy, ja rzepak sieję.
Jedziemy po zioło, po zioło, po
Ty, panowie, to rzepak...
A ziemniaki sadzi.
zioło.
Ty, to, to rzepak się sadzi?
No, nie wiedział?
Ja myślałem, że się, ja myślałem...
Ziemniaki się sieje.
No, no wiesz, ja, ja cały czas byłem w błędzie widocznie.
No właśnie.
Szymon, i, i weź taki puma, nie? Nie wiesz, że rzepak się sadzi, a ziemniaki się sieje.
No, ty no, ty czaisz, ca, całe życie by mnie okłamywali.
No.
Life is brutal. <laughs>
Dokładnie.
No co zrobisz?
Nic nie zrobisz, no. Tak długo tu żyję, jeszcze murzyna tutaj nie widziałem. <laughs>
No to były go.
Trzeba, trzeba się napić i jechać dalej.
Ten rozsiewa na wstecznym.
To.
Misiek.
Bo za dużo wina mszalnego wypił.
Jesz jeszcze mi przypieprzył w siewnik.
A ja wszystkie drzewa ten walę.
Teraz mu się wyłączył rozsiewacz, a...
Mój spokojnie, kupi się piłę i będzie...
Będzie trzeba kupić piłę i pociąć to wszystko.
Przyjdzie czas na to, przyjdzie na to czas. Nie idź po tym samym co ja, idź, jedź od zewnętrznej, wiesz? Siewnikiem. Ten Rapid jest większy niż ten mój.
Kurde, szczylo.
Czemu, czemu on nie chce siać?
A może byś go włączył.
Nie
Albo,
No przecież wam...
opuścił.
albo byś go napełnił.
I opuścił.
Kto dołączył i opuścił?
O.
Nie no, on był napełniony.
Piętnastka na zasiana, która jeszcze?
Mm, czekaj. Siedemnastka i osiemnastka.
Dobrze. Ale ta siedemnastka ma fajny, fajnie coś przypomina.
Co ci przypomina, buta? Czy, czy siekierę?
Ja już nie będę mówił co.
Ten co wymyślił.
Jedną część siekiery.
Obu?
Członka.
Ty, to jest K W dwieście dwadzieścia nawet?
No.
Gdzie to stoi tam? O... Tu, tu, tu.
Tam, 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 tam. Tam, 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 taram, tam, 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 tam.
Popisy wokalne Szymusia.
Dum,
I tak
Tam, tam,
dum, dum, dum.
chcia, chciałbym powiedzieć, że ten, że klikajcie mi w refy, bo potrzebuję hajsu.
tarararararam.
Na nowego C S a.
Zamknij się.
<laughs>
Pochwal się ludziom, coś, coś nabroił.
Nic nie będę mówił.
<laughs> Pochwal się.
Nie.
No pochwal się.
Nie.
No pochwal się tym, że ci konto na Steamie.
No niestety to...
<laughs>
Zamknij mordę. Po, po prostu tak, po, po, pozdrawiam tego gościa, jeśli ogląda w ogóle i wie, co to jest YouTube, to pozdrawiam go, który mi zajumał konto. Tak, możecie się domyślić, Lufty ukradł mi konto.
No co zrobić, no.
Nie, nie no, no naprawdę, <laughs> naprawdę
Trzeba sobie jakoś radzić.
No właśnie.
ktoś mi zarypał i nie, nie będzie C S a. Ko-, ko-, koniec Minecrafta, tak.
Znaczy, to, to nie chodzi, że ktoś ci zarypał. Po prostu ty zlamiłeś, no i taka jest prawda, no.
Zamknij się.
Bo jak można ściągnąć jeszcze haka sobie, no.
Dobra. Cicho.
Na, na haksa gra, na haksa grał.
Ja po prostu nie rozumiem tego.
Nie, nie grałem.
Tak, pewnie ściągnę sobie ten. Wychyl dlatego.
Nie, dokładnie wiesz co ściągnąłem?
No.
Czekaj. Nie, nie wchodzę, bo bym ci powiedział nazwę tego pliku. Ale nie będę tego ściągał.
Dobra.
Czekaj, zaraz na...
Kochani, to by było na tyle w tym odcinku.
Szymuś, Szymuś!
My już zakończymy.
Budyń.
Tak, zakończymy budyniem. Dzięki serdeczne.
Nie, nie wyszło mi.
Trzymajcie się, na razie.
<laughs> Na razie.
Cześć.
Na razie.
Cześć.
Siema.